Witajcie! Dzisiaj będzie pierwszy długi film z okazji wbicia 100 subów. Także on odbędzie się na One Blocku. Itemy, które mam, odebrałem sobie przed chwilą z kitu startowego. Myślę, że na start to są w miarę okej itemki. Także zjemy sobie chlebek i możemy wchodzić na wyspę. Zaczynam dopiero z One Blockiem, mówiąc szczerze. O, owieczka. Tylko że chyba niestety będzie musiała zlecieć, bo mamy na razie za mało miejsca. Także na dzisiaj postanowiłem, że zrobimy takie parę celi, jak się uda. I myślę, że na pewno spróbujemy zrobić jakąś farmę jedzenia. Nie wiem, czy to jeszcze będzie jedzenie. No to są chyba jakieś żarty. Czy to... Nie! Czy to będzie jedzenie? Czy właśnie zwierząt i z tego jedzenie? Ale ten i jakieś schronienie. Mianowicie planuję dzisiaj zbudować jakiś mały domek. Także możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie, żebym z tego One Blocka powstała jakaś seria, czy tylko jednorazowy odcinek. Także myślę, że mam nadzieję taką, że zaraz będzie jakaś. Co się stało? I dosłownie mi się One Block zniszczył. Totalnie nie wiem, o co chodzi. Ej, podejrzany mega. Jak One Block, to chyba się nie <laughs> powinien niszczyć. Dobra, także stawiamy dirta, żeby tą farmę jakoś rozbudować. W ogóle wcześniej, jak chodziłem chwilę po spawnie, wszystko przygotowywałem, to zauważyłem, że na spawnie rośnie zboże i myślę, że zaraz będziemy mogli iść je może skopać. I jak się nam uda skopać, bo wiem, że raczej gracze już to robią, że jak się je uda skopać, to będziemy mogli zrobić wreszcie farmę jakąś. Ło, no to fajnie, że dostaję złoto, jak mam kamienny kilof. Fajny ten generator. Dobra, no.
Jakieś lagi są na tym serwerze, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Dobra, myślę, że możemy iść zobaczyć na tego spawna, żeby może akurat jest nie... Nawet nie jest już zasadzony. To ciekawie. Gdzieś to jeszcze jest? Ojej, w ogóle co nie z... Okej, może tu gdzieś? Nie. Marnie to widzę. Tartak. Co się robi w tartaku? Coś z drewnem, nie? Dobra, idziemy. Także trochę, nie ukrywam, jestem rozczarowany. No ale trudno. Wracamy na wyspę naszą. Także chwilkę sobie jeszcze pokopiemy i miejmy nadzieję, że nam po prostu jakieś nasienie wypadnie. Domek raczej nie wiem ile, na którym poziomie wypada piasek, ale wiem, że na pewno na tym odcinku się nie uda zrobić okien, także to będzie taki trochę okaleczony domek, bo bez okien. Mamy już 23 dirta, także myślę, że możemy rozbudować. Albo zostawmy tego dirta i zbudujmy po prostu slaby. Na pewno trzeba zbudować crafting. A z tego możemy zbudować... Jak się buduje slaby? Tak? Tak. I mamy od razu dużo więcej budulca. Także około staka. Tylko że slabami też się ciężej buduje. No ale trudno. Także wolę spokojnie po prostu je stawiać. Żeby znowu nie spaść, bo mnie denerwuje to, że jak spadam, to od razu trafiam na spawna. Także nawet będzie O nie. Myślę, że nawet będzie można to poszerzyć zaraz, bo wygląda to naprawdę dobrze. Mam jeszcze 24 slaby. Trochę dziwnie wygląda, ale no na razie ta wyspa nie będzie ładna.
I już będę zbierał materiały na budowę po prostu domku. Raczej. Okej. Trochę sobie po prostu pokopiemy, żeby pozdobywać jakieś materiały i na domek. I bardzo liczę albo na jakieś zwierzę, żeby zrobić właśnie farmę jedzenia, albo liczę na... O, żelazo! Wreszcie. Złoto dają, a żelazo nie. Albo na jakieś zwierzę, żeby po prostu mieć skąd jeść, bo nie oszukujmy się, jak ja tak tu biegam, to na długo mi tego nie starczy. O, jest świnka, jest świnka! Dobra, stój. Robimy tak. Świnka, proszę, nie, nie, nie spadaj, dobrze? Robimy tak. <laughs> Zrobimy jej nie za wielką zagrodę, bo nie może mieć od razu takich rarytasów, tak? W sensie może, ale mnie nie stać. No, nawet mi na taką nie starczy, ciekawie. Także tymczasowo, dopóki nie nazbieram więcej drewna, no niestety, twoja zagroda będzie wyglądać tak. Dobra. <laughs> Jezu, co ja zrobiłem? Zestresowałem się, że spadnie nasza świnka, a na razie jakby nie było, to jest nasz jedyny pokarm. Nie wiem, takie lagi są. Że postaram się ją wypchać. No dawaj, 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 dawaj. No świnka, leć! Pięknie. Dawaj. Nie! Nie, nie, nie. Świnka. Świnka. Tutaj. Nie. O, to jest... Denerwujesz mnie. Nie! Jedzę. Skaczę za tym. Proszę, może to podniosę. Schabik! O Boże. Mój schabik. Dobra. Tak czy siak, trzeba naprawdę się pośpieszyć z tym Co jest? Trzeba się naprawdę... Dziękuję. Pośpieszyć z tym jedzeniem. Bo na start dostaje się tylko dwa chlebki, a jakby nie było, to nie jest zbyt dużo.
Także jeszcze trochę pokopiemy. No i bardzo liczę na więcej jedzenia. Przydałyby się chyba, kojarzę z tego, bo trochę patrzyłem, coś tam czytałem o tym i oglądałem w sumie filmiki z One Blocka. Żeby się przygotować, to czytałem, że właśnie skrzynki się, w sensie co ja gadam, widziałem, że skrzynki się respią i w nich właśnie są nasiona. Także bardzo bym taką skrzynkę przyjął. Myślę, że chwilę jeszcze pokopiemy tym kilofem, a jak dojdziemy no właśnie do tego, to robię piecyk, żebym mógł zrobić żelazny kilof. Bo jak zrobimy żelazny kilof, to będzie można wreszcie takie rudy kopać. Także mamy drewno mało, ale na skrzynkę starczy. Zrobimy skrzynkę. Nawet dwie możemy, żeby była duża od razu. Mógł tu trzymać rzeczy różne. Co to jest? Okej. Patyczki jeszcze. Dobra. Jest dobrze, myślę. Już mamy żelazny kilof. Będę kopał tylko te rudy lepsze. Nie chce mi się na razie robić kamiennych toolsów, bo kamień to slaby, a slaby to materiał, więc na razie jeszcze nie. O, jest skrzynka! No. Ju, buraki! Dobra. I w sumie teraz nie wiem, czy się cieszyć. Bo mamy ziemniaki. I mamy buraki. Więc są bardzo duże plusy tego. Bo jak przyjdzie świnia, to będę mógł ją normalnie zaprowadzić, bo pójdzie za ziemniakiem. A z drugiej strony nie mam wody, więc nawet tego nie posadzę. Więc jest trochę lipa. Także czekamy teraz na jakieś zwierzę. Zaprowadzimy je tam. I będzie... O, jest! Złoto. Tylko w sumie po co mi złoto? Można zrobić ze złotem. Oprócz gapów. Gapy mi nie są potrzebne w sumie. Dobra, myślę, że to jest pora, żeby zrobić kamienną... Co ja robię? Kamienną siekierkę.
Okej. Poważnie, takie lagi są na tym serwerze. Czy ty idziesz za tym? Nie, on idzie tylko za nasionem. A za nasionem tego też? Tak, idziesz. Jej. No, chodź, jedzonko. Uhuhu, nie bój się. Nie bój się. Będzie ci tu dobrze. Na pewno, na pewno. <clears throat> Znaczy, tak, świetnie. Dobra, zdążyłem postawić. No i jest taka cudowna wręcz zagroda. Dobra, to jest ten blok. W sensie myślę, że nawet to nie będzie typowo domek, tylko zrobimy taką Diamenty. Że zrobimy taką altankę, że wiecie, o co chodzi. Taki nie jakiś zabudowany. Skrzynka woda. Nie, dlaczego nie woda? Ja potrzebuję wody. Krówka, krówka, mumu, krówka, krówka, mumu. Do zagrody. Dobra, tak szczerze, to ta krowa chyba nie wejdzie do tej zagrody, także odcinamy cię. Sorry. Ale tak trzeba. Jeszcze właśnie wracając do tego. Nie wiem, czy to będzie typowo zagroda, czy nie zrobię po prostu takiej luźnej altanki, gdzie będę trzymał rzeczy. Właśnie chyba... Krowa, krowa. Nie mam cię czym zaprowadzić. Idziesz. Mamy już normalnie na farmę. Jedzonka. Ty nie wychodź. Łacia. Łaciata. No tutaj, tutaj, do dziurki. Do dziurki. Do kolegów. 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 Hehe. Oficjalnie mamy jedzenie. W sensie jeszcze nie, bo nie mamy w sumie czym rozmnażać te krowy. No ale prawie mamy jedzenie. To już prawie sukces. Dobra, plan jest prosty. Idę tu. Kopię to.
Kopię to. Kopię to. Kopię to. Jeszcze kopię to. Robię tak. I oficjalnie zaraz będziemy mogli odhaczyć zagrodę, nie? Tylko mam nadzieję, że mi starczy tego. Krowa chyba tego nie przeskoczy, nie? Chyba. Bo wiem, że kurczak, ale w sensie chodzi mi, czy może zrobić tak. Nie no, mam nadzieję, że nie. Jeżeli nie może, to jest świetnie, bo ja mogę, ona nie, więc mam dostęp do zagrody. Kurde, dużo mają tą zagrodę. Dobra, trudno, tak? Mają miejsce. Nie to, co ich <laughs> biedny współlokator kurczak przed chwilą. Ale okej. I bierzemy się za rozbudowanie terenu tu, bo mianowicie tutaj powstanie nasz pierwszy domek. Żupi. Tutaj nawet nie wiem, ile mam robić tego miejsca, ale myślę, że na spokojnie tyle wystarczy. Także co ja potrzebuję? No to? No i tak, to będzie altanka, tak jak już zresztą mówiłem. Ja wiem, że to tak trochę ten, ale myślę, że będzie też fajnie. Opa. Co ja robię? Chyba muszę zjeść ten chlebek. Dobra. Jest kolejny słup. A to wszystko będzie wypełnione brzozowym drewnem. Tu będzie ściana z skrzynkami, dlatego nie robię tego. Tu może, nie wiem, takie coś. Dobra. To wygląda naprawdę dobrze, według mnie. Tu będzie po prostu takie coś i tutaj poprzenoszę wszystkie rzeczy. Ale to długo zajmuje. Kopanie tego dirta kilofem.
Mogę sobie już moje żelazo wyciągnąć. Węgla mam mało. O, drewienko. Uuu, drewno. Brzozowe się jeszcze przyda. Generator, daj brzozowe. Nie! To są chyba żarty jakieś. Od kiedy się creepery mogą generować? Kto to wymyślił? O Boże. Dobra, mam prosty bardzo plan. No i się zepsuł plan. Chciałem go zepchać. O, w dupę. Czemu to ma laga? Proszę. Jest. Udało się, dobra, nie? Ale się zestresowałem. Nie chciałem, żeby moja altanka nawet jeszcze nie powstała i już umarła. Jest. No co? Wow, jednak w miarę okej. Robimy sobie tak? Wyprowadzamy to. Normalnie sobie robimy tak. Mamy coś jeszcze lepszego. I mamy drzewko. Jej. Tam kiedyś powstanie drzewkarka, tak, tak, tak. Dokładnie. Ale na razie dokopmy jeszcze trochę drewna. O, kolejna? W sensie ja nie narzekam. U, żelazko. Ale bo... O! Właśnie chciałem powiedzieć, że nie ma w ogóle brzozowego drewna. Ale jednak jest. Jest fajnie. Także mamy tyle skrzynek. Można je... Opa. Powiedzmy, że tutaj damy rudy. Tutaj damy budulec. Czekaj, jak rudy to jeszcze to. Tu damy budulec. Inaczej. Dobra, tak. Tutaj damy nasionka.
Tutaj damy narzędzia. I proch tu wrzucimy, bo w sumie nie mam pomysłu, gdzie go dać. Także myślę, że tutaj mamy taki mini magazyn. I jeszcze zrobimy tylko tak. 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 Tu dam slaby. Tak. O Boże. Trochę za dużo tych slabów. Tu mam takie slaby. Wiem, że to na razie wygląda brzydko, ale poczekajcie, poczekajcie, tak. Będzie ładnie. Powiedzmy. I gdzie są te skrzynki? Mamy tu dwa płotki, ale dwa to za mało, tak? A nie, bo to się nie szczepi, tak? No to powiedzmy, że będzie tak. Ej, gdzie jest mój torcz? Miałem torcza, nie? O, tu jest. I mamy jednego torcza, to możemy go postawić. Na to wejdzie? Czy to tak nie działa? Nie, dobra. Możemy go postawić tutaj. No i może bied... Gdzie mój kurczak? O, tu jest. Może biedna, ale ważne, że będzie działać. Farma jest. Jedzenia, nie? Bo są krowy. Domek jest. Jest magazyn. To jest w miarę rozwinięte już. Tam sobie rośnie drzewko. Więc myślę, że na tyle to będzie koniec. Także jeżeli wam się podobało, możecie dać suba, będzie mi bardzo miło. I napisać w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z One Blocka, a jak nie, to z czego chcecie więcej długich odcinków. Także na dzisiaj to koniec. Ja może sobie jeszcze chwilę pogram. Także pa pa!